Rozmowy przy kawie. Art Berg Cafe.
Dzień dobry kochani, witam serdecznie w mojej wirtualnej kafejce Art Berg Cafe. Dzisiaj chciałam przedstawić Wam fragmenty wypowiedzi aktorów najnowszego spektaklu komediowego Czarno to widzę, czyli Wymieszani, Posortowani, którego premiera odbędzie się już dwudziestego trzeciego stycznia w Warszawie w Domu Kultury Świt. Tam też dzień wcześniej prapremiera, a potem gramy dwudziestego siódmego stycznia w Teatrze Palladium. Zapraszam serdecznie i myślę, że to będą niezapomniane wrażenia, skoro sztuka jest o tolerancji, ale pokazana naprawdę z dużym przymrużeniem oka.
Art Berg Cafe.
Dzień dobry, nazywam się Damian KULEC. W sztuce Wymieszani, Posortowani, czyli Czarno to widzę albo Czarno to widzę, czyli Wymieszani, Posortowani. Gram rolę Timur, Turkiję i przyjeżdżam do Polski, pracuję w firmie In Love i zakochuję się w takiej pięknej... Można tu, nie wstydź się, no. Nie wstydź się tu, w takiej pięknej Teresie tutaj.
Laura SAMOJŁOWICZ, Teresę gram.
Będę... E, a ja będę...
Jeżdżę na wózku.
A ja będę walczył o jej miłość do mnie, bo to bardzo piękna dziewczyna jest.
No przestań tam piękna.
A piękna, naprawdę, ale ja naprawdę tak myślę, no.
Ty chcesz to wszystko zrobić dla obywatelstwa?
Ale kiedy ja, na, ale ja naprawdę, nie dla, z kochania, naprawdę, naprawdę, sko, przyjdźcie, zobaczcie.
Ale mogłeś już przestać? Naprawdę to jest za dużo. Spróbujemy coś z tego zrobić dobrego.
Moja postać Teresy jest byłą tancerką, która niestety uległa wypadkowi samochodowemu i trafiła na wózek inwalidzki i próbuje się odnaleźć w nowej rzeczywistości. A spektakl porusza ważne, trudne tematy, ale w komediowym zabarwieniu, więc...
Jest taki Timur, który się zakocha w Teresę, bardzo ją lubię, bo jest taka ładna dziewczyna i, i tak muszę walczyć z tym, że on Turek, ona wózek, ale i wszystko jest możliwe, o to chodzi właśnie w tym sztuce, nie?
Zobaczymy, zobaczymy. Może, może ci się uda mnie przekonać.
No nie wiem, może tak.
<laughs> Musisz się postarać.
Zobaczymy.
Rozmowy przy kawie. Art Berg Cafe.